Slow that shit down.
Wel, co mę? Z tej strony Agnostic, to jest Spec Ops Hostage Taker, nazywa się ta misja i zaraz właśnie ją przejdziemy. Hmm. Taki przewidywany czas to trzy minuty. I zobaczę, jak mi pójdzie, no nie. Raczej powinno się tą misję na silent robić, po cichu. Ale zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Na razie widzę, że tutaj wszystko dobrze, ładnie. Źle. Ojajaj, nie trafiłem. Lepiej tutaj nie zostać zauważonym, bo wtedy trochę mamy przesrane. Ale właśnie wczoraj troszeczkę próbowałem przejść tą misję, ale jakoś mi nie wyszło. Ale może tym razem przejdę. Pewnie coś jesz, więc smacznego. I zobaczymy, jak mi pójdzie w tej misji. Dobra, tych musiałem zabić, bo tutaj za blisko byli. Dobra, udało mi się tych również zabić. Hmm, całkiem dobrze mi idzie. Zostaw go. O, przynajmniej jednego zakładnika udało mi się uratować. Tutaj ktoś z tyłu, jakbym słyszał kogoś. No dobra. Dobra, udało mi się. Jej! W półtorej minuty, ty, niezły czas. Świetnie. Dobra, także jeszcze przejdę następną misję, bo jest krótka. I to też mi udało się szybko przejść. Także no, dalejemy dalej po prostu. Jeżeli nie uda mi się, to zaraz widzicie mnie z powrotem. Ale może tym razem mi się... Nie, w sumie to przecież to łatwa misja, to tylko tarczę trzeba strzelać, to co tutaj ma mi się nie udać w sumie. Nie pomyślałem nawet. Także charges set, zobaczymy, jak to mi wyjdzie. Hmm, na taką misję to bym wziął sobie jakieś pistoleciki. Tak, pięć siedem. No i może być, dobra. Dobra, to najpierw zacznę z pięć siedem. No, zobaczymy, jak nam pójdzie. Dobra. Tutaj czysto. Nie wiem dokładnie, czy tam jakieś cywile są. Także muszę się przyglądać.
Dobra. Następna. Pewnie tutaj pewnie trzeba będzie z noża. No właśnie. Kiedyś już grałem tą misję. Także coś tam pamiętam. O, jaki zes. No i co, koniec. No i dobra, no to świetnie. Dwie misje udało mi się za pierwszym razem przejść. Także jest bardzo dobrze. Wczoraj z trzydzieści prób miałem, nie, dziesięć prób przy tej pierwszej misji. No ale no dobra, wszystko wyszło świetnie, wyśmienicie. Także dziękuję za oglądanie i żegnam was do następnego odcinka. Cześć!